Panie rektorze, Senat uczelni wydał pozytywną opinię o zakupie Strzelińskiego Centrum Medycznego. Co teraz przed nami? Jakie kolejne kroki?
No teraz y, mamy całe mnóstwo działań, które nas czekają. Natomiast Senat podjął tą decyzję w oparciu o bardzo transparentne działanie władz uczelni, ponieważ każdy z członków Senatu miał możliwość za, zapoznania się z całą dokumentacją dotyczącą oceny działalności, oceny wartości Strzelińskiego Centrum Medycznego. I tylko na podstawie pozytywnej opinii Senatu Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu mogliby, mogliśmy podjąć dalsze kroki i dalsze nasze działania.
Czyli kiedy Strzelińskie Centrum Medyczne wejdzie w struktury?
No, liczymy, liczymy, że z dniem pierwszego stycznia lub drugiego stycznia Strzelińskie Centrum Medyczne stanie się częścią Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego.
I to pytanie musi paść, bo zadaje, zadawane jest często. Ile nas to kosztuje, panie rektorze?
Tak naprawdę to uniwersytetu nic nie kosztuje, ponieważ w postępowaniu przygotowawczym zostało wycenione Uniwersytet, Strzelińskie Centrum Medyczne. Została ustalona przez rzeczoznawców jego cena na osiem milionów trzysta tysięcy złotych i to centrum jest kupowane przez Uniwersytecki Szpital Kliniczny. Natomiast uniwersytet nie poręcza żadnego kredytu. Tą decyzję o sposobie finansowania Strzelińskiego Szpitala podejmuje zarząd szpitala.
I tu też trzeba sobie jasno powiedzieć, że to była sytuacja, że było to centrum postawione w stan upadłości. Czyli dla nich być albo nie być.
No tak, no tak, to troszeczkę wplata się w pewną strategię działania Uniwersytetu Medycznego. My opracowujemy tą strategię, pewną wizję, jak nasz uniwersytet ma wyglądać. Uważamy, że jesteśmy jednostką wiodącą w regionie, że przygotowujemy przyszłych lekarzy dla regionu, że u nas się koncentrują badania kliniczne związane z medycyną i że my jesteśmy największą jednostką medyczną w, na Dolnym Śląsku. W związku z tym no, musimy w jakiś sposób uczestniczyć w życiu tego Dolnego Śląska. Rozmawialiśmy z marszałkiem w Urzędzie Marszałkowskim i to tak naprawdę jest inicjatywa Urzędu Marszałkowskiego, czyli samorządu Dolnego Śląska, która się wpisała w naszą strategię, o której właśnie wtedy rozmawialiśmy.
Rozumiem. A jaki jest teraz plan na Strzelin?
No, teraz plan na Strzelin jest taki, że musimy dalej podjąć działania. No, już rozmawialiśmy po uzyskaniu pozytywnej opinii i decyzji Senatu naszej uczelni, rozmawialiśmy z pracownikami Strzelińskiego Centrum Medycznego, spotkaliśmy się ze związkami zawodowymi, zagwarantowaliśmy im Ciągłość pracy, ciągłość funkcjonowania szpitala. Zgodnie z paragrafem dwadzieścia trzy prim oni wszyscy uzyskują takie same prawa i obowiązki, jakie mają pracownicy Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego. No i e, opinie związków zawodowych e, działających na terenie Strzelińskiego Centrum Medycznego była bardzo pozytywna.
Jak słyszymy szpital w stanie upadłości, to widzimy takie opustoszałe, straszące budynki. Co się teraz dzieje w tym Strzelinie?
O nie, nie, to budynki nie są opustoszałe. Ten szpital cały czas działał i działa, aczkolwiek decyzją wojewody stał się w dużej części szpitalem covidowym, czyli to, co mówimy czerwonym. W związku z tym szpital, który ma około stu dziesięciu łóżek łącznie, w tej chwili na sześćdziesięciu pięciu łóżkach działa jako szpital covidowy, ten szpital czerwony. Tam działa ginekologia, która w tej chwili jest zawieszona, natomiast ten oddział internistyczny cały czas pełni funkcję dla chorych z kowidem.
Ja rozumiem, że epidemia mija i co wtedy ma się dziać w Strzelinie? Czy uczelnia, szpital mają już plan, jak ta placówka ma funkcjonować? Co się ma tam znaleźć?
Ten szpital ma pełnić dwojaką funkcję, bo tak naprawdę ma zabezpieczyć działalność medyczną dla czterdziestotysięcznej populacji powiatu strzelińskiego. Z tego powodu są bardzo zadowoleni włodarze tego powiatu, bo oni oczekiwali i bali się, że szpital pójdzie w upadłość i on zniknie po prostu. Natomiast my podtrzymujemy swoją deklarację, że chcielibyśmy, żeby dalej działał tam oddział ginekologiczny, żeby działał oddział chorób wewnętrznych, być może chorób, być może pediatrycznych. Zobaczymy, jak ułoży się personalnie też opieka. Natomiast chcielibyśmy rozwinąć również działanie rehabilitacyjno-opiekuńcze, tą część działalności szpitala, z tego powodu, że jesteśmy, a w zasadzie szpital uniwersytecki jest bardzo zainteresowany możliwością posiadania takiego bufora dla chorych, którzy wymagają rehabilitacji, a nie mogą być wypisani do domu. To jest olbrzymie obciążenie tacy chorzy dla szpitala uniwersyteckiego, gdzie działalność lecznicza jest bardzo dynamiczna. Tam chory ma być szybko zdiagnozowany, szybko i skutecznie wyleczony i wypuszczony do domu. Ale część chorych, nie mając dokąd być wypisani, miesiącami, tygodniami leży w szpitalu. To są bardzo kosztowni chorzy, bo taka Dobowa, dobowy koszt łóżka to jest od trzystu pięćdziesięciu, nawet czasami do sześciuset i więcej złotych. A tam my będziemy mogli spokojnie przekazać tych chorych i oni będą w rzeczywiście bardzo dobrych warunkach funkcjonowali.
Dydaktyka to też jest miejsce, gdzie będziemy uczyć studentów?
No oczywiście. Przecież Strzelin jest, leży obok nas, bardzo blisko. My musimy znaleźć miejsce dla zwiększającej się liczby studentów. Te uczelnie medyczne, które będą rozszerzały swoją działalność dydaktyczną, zarówno przeddyplomową, jak i podyplomową, będą szczególnie faworyzowane przez ministerstwo. W związku z tym życiową naszą szansą jest to, żebyśmy poszerzyli naszą bazę dydaktyczną i leczniczą.
Mówi się w Strzelinie, że staje się miastem uniwersyteckim, więc jak rozumiem, jest to wartość dla miasta. Myśli pan, panie rektorze, że dla naszych studentów możliwość poznania warunków funkcjonowania szpitala powiatowego to też będzie cenna nauka?
Ja uważam, że to jest bardzo cenna nauka, ponieważ w takich klinikach wysokospecjalistycznych, jakie są na Borowskiej, ci studenci widzą takie topowe postępowanie z pacjentem, tak jak powinno się być. Ale oni muszą się też nauczyć, jak postępować z pacjentem no, prostym, wymagającym prostych działań internistycznych, prostych działań chirurgicznych, czy nawet rehabilitacyjno-opiekuńczych. I to dla nas będzie olbrzymią szansą. My nie mamy takich, my nie mamy takich możliwości. Tak jak nie możemy studentów wszystkich uczyć na sorze, jak, jak postępować z pacjentem z urazem wielomiejscowym, wielonarządowym, tak Strzelin daje, da, nam daje tą szansę. No, my musimy też powiedzieć, że nie wymyślamy nowości. Jeżeli Państwo popatrzycie na olbrzymie światowe potęgi medyczne, tak jak Harvard University School of Medicine czy Oxford, Monachium, ja wiele lat temu byłem w Karolińskiej, to tam są te centra wysoko wyspecjalizowane, otoczone kręgiem szpitali, gdzie jest prowadzona również działalność kliniczna, naukowa i dydaktyczna, ale stanowiąca pewnego rodzaju uzupełnienie albo działająca wspólnie z tym jądrem naukowo-dydaktycznym, gdzie się to życie toczy bardzo intensywnie.
Strzelin to jeden z projektów, który już dziś może pan uznać za zakończony. Jakie pan ma teraz priorytety na najbliższy czas?
Priorytetem od dłuższego czasu, od kilku, jeśli nie kilkunastu miesięcy, jest nasza pandemia, która dotyka szczególnie nas. No musicie Państwo wiedzieć, że jesteśmy tak naprawdę największym szpitalem pandemicznym na Dolnym Śląsku, bo w, były takie momenty, kiedy jeszcze ginekologia przy ulicy Chałubińskiego była traktowana jako ginekologia czerwona, to było około trzystu pięćdziesięciu do trzystu sześćdziesięciu łóżek, tak zwanych czerwonych, w naszym szpitalu. Jeżeli dołączycie do tego jeszcze Państwo Strzelin, to dołóżcie sześćdziesiąt pięć łóżek. A całe i wszystkie siły organizacyjne szpitala w ostatnich dwóch miesiącach, łącznie z władzami uczelni, były zaangażowane w przygotowanie szpitala tymczasowego przy ulicy Rakietowej. To jest olbrzymie wyzwanie. Natomiast te wyzwania nie mogą nam przesłonić naszych wewnętrznych problemów i wyzwań. No, siedzimy w pięknym pomieszczeniu, w rektoracie, w kampusie przy ulicy Curie Skłodowskiej. Z tych ścian patrzą na nas nasi poprzednicy, niektórzy nobliści, i e, widzimy, że no, musimy rozwiązać niektóre problemy takie techniczno-budowlane e, klinik, które tutaj są posadowione. Także no, chciałbym, żeby pracownicy, którzy w tych klinikach pracują, zarówno biały personel, jak i personel administracyjny, wiedzieli, że my myślimy o nich cały czas i nawet na ostatnim kolegium rektorsko-dziekańskim w dniu dzisiejszym analizowaliśmy, jaki jest stan techniczny tych budynków i co należy zrobić, żeby utrzymać tą działalność leczniczą. To jest naprawdę w tej chwili jednym z największych priorytetów dla władz uczelni i władz szpitala.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.